Cześć, witam z produkcji Bellatora. Poniedziałek i od razu ogień, ruch. Ładujemy pierwszą maszynę, czyli Vögele Super osiemset trzy i. Tomasz za sterami. Tutaj musimy ostrożnie, bo najazdy są jak zwykle, robi się ta przestrzeń między najazdami, ale jak widzicie, wystarczy dać po garach i maszyna robi hop i już jest na platformie. Doświadczenie operatora robi swoje. Widzicie, jak to jest, kiedy od piętnastu lat się jeździ takimi maszynami, załadunki robi. Tak to wygląda. Jeżeli szukacie maszyn drogowych na wynajem, serdecznie zapraszamy do kontaktu. Również w ofercie frezarki, walce drogowe, koparki, spycharki i kruszarki. To tyle na razie. Trzymajcie się. Cześć.